Z tej strony Simolandas, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z MovieStarPlanet dwa na moim kanale. Jak widzicie, witam się z Wami oczywiście i z moimi widzkami tutaj na profilu. Może nie jest nas tym razem dużo, ale to nic, mimo to pozdrawiam Was serdecznie dziewczyny, buziaki dla Was, a my przechodzimy do odcinka, więc pamiętajcie, żeby łapkować, subskrybować mój kanał, zostawiać dzwoneczek, żeby nic nie pominąć i wpadać na moje social media. Linki macie oczywiście w opisie i serdecznie jeszcze zapraszam Was na Discorda, też jest link w opisie. Więc co, nie przedłużamy, bo będziemy dzisiaj dużo rzeczy robić, a nie będę Wam zdradzać na samym początku, więc przechodźmy do odcinka, ja już się nie mogę doczekać. Pierwszą rzeczą, jaką Wam pokażę w tym odcinku, to będzie odbiór od Was prezentów, więc ja już się nie mogę doczekać, co otrzymałam od Was w prezentach. Zobaczmy, co tam jest. Tewardes, bardzo Ci dziękuję za to oto prezencik watę. Olaitafi jeden też bardzo Ci dziękuję za tą sukienkę. Również za kolejny prezent na Yty bardzo dziękuję za te butki, są prześliczne. Następną rzecz, czyli taką bluzeczkę za akcja Satysfakcja. Bardzo, bardzo dziękuję. Kolejną osóbką jest to podłoga, Grzybolek, podłoga. Bardzo Ci dziękuję za te butki. Rozgwiazda Candy siedem, dziękuję za wachlarz. Smaka na maka mam, bardzo dziękuję za tą sukienkę. Oliwcia, bardzo dziękuję za te włoski i bardzo dziękuję za prezencik z konkursu. Nawet zapomniałam, że w nim brałam udział, ale bardzo dziękuję za tego kotka. Kolejną rzeczą, jaką się zajmiemy, to jest rozdanie prezentów statusu, czyli dla Was prezenciki, kochani, bo czasami zmieniam. Czasem daję z tego posta wręczania właśnie Wam prezentów lub wymyślam jakieś inne akcje do wręczania prezentów. Więc zobaczcie, jaką akcję tym razem wybrałam, czyli związaną z statusem. Tak, wiem, że nie powinnam pięćset razy zmieniać tego statusu, ale <laughs> stwierdziłam, że jak potrzebuję, to potrzebuję, więc sobie dlatego zmieniam. Ale obiecuję, że następnym razem tak nie będzie. Pierwszą osóbką, która otrzyma właśnie oto ten sweter w tym kolorze z tak zwanym krawatem, będzie to Amelcia dwa zero osiem jeden. Chciała właśnie ten prezent, więc ten prezencik jej wręczamy. Więc daj znać w komentarzu, czy Ci się podoba i czy to był właśnie ten. Kolejną osóbką jest to Kury Kury, nie wiem dobrze, czy czytam dobrze, fanpage. Również chciała ten sweterek z krawatem, więc daj znać, czy Ci się podoba i czy to ten. Kolejna osóbka jest to Likusia Podłoga siedemnaście. Chciała właśnie ten topik, dlatego go wręczymy jej. Mam nadzieję, że akurat ten kolor to właśnie ten, co chciałaś, więc daj znać w komentarzu, czy to był właśnie ten prezent i czy Ci się podoba. Tak samo pozostałe osoby, dajcie znać w komentarzu. Kolejną osóbką jest to oczywiście Ola i Tafi, która chciała cokolwiek, no ale tu tak cokolwiek nie dostanie. Dostanie akurat sukienkę, bo stwierdziłam, że to jest jedna z tych ładniejszych za pierwszego rzutu z sklepu rzeczy, bo wiadomo, że obecnie na koniec odcinka będzie chyba kilka zrzutów już tych prezentów do kupienia. Kolejną osóbką jest to Wika cztery cztery trzy kartonii. Chciała właśnie takie spodenki. Mam nadzieję, że ta poprzednia osoba, czyli Ola i Tafi, będzie Ci się ta sukienka podobać. A teraz przejdźmy właśnie do Wiki. Mam nadzieję, że trafiłam kolorystycznie, jeśli chodzi o te spodnie, bo na początku chciałam taki róż, a jednak zmieniłam na taki pomarańcz, bo widziałam, że właśnie w takim pomarańczu bardziej chodzisz, więc takie spodenki Ci wręczyłam, więc mam nadzieję, że to taki. Daj znać w komentarzu, czy Ci się podoba i czy będziesz w nich chodzić i czy to ten kolor. Kolejna osóbka to jest kreska Pinterest, kreska Girls, kreska. Chciała oto te oczy Ester, więc wręczamy. Mam nadzieję, że to były właśnie te oczka i te Ci się spodobają. Będzie z nich korzystać, więc daj znać w komentarzu, czy to były te oczy, czy nie. Kolejną osóbką jest to Kitty Kitty dziewięć zero dziewięć zero. Również chciała oczy Ester, więc wręczamy. Więc daj też znać w komentarzu, czy to te właśnie oczka i czy Ci się podobają. Kolejną osóbką jest to Sabrina Cloud i ona chciała spodnie właśnie te w takiej kolorystyce, więc mam nadzieję, że to właśnie te i Ci się spodobają i będziesz z nich korzystać, więc daj znać w komentarzu. Kolejną osóbką, przedostatnią, jest to Prawdziwa Kasia jeden. Prawdziwa Kasia jeden chciała oto te włosy, więc mam nadzieję, że Ci się podobają. Daj znać w komentarzu, czy to te i czy będzie z nich korzystać. Kolejną osóbką jest to Opal Pionek cztery, który chciał właśnie te oto oczka Ester, tylko właśnie później się zorientowałam, że to miało być męskie oczka, a wysłałam żeńskie. No cóż, czasami tak po prostu bywa. Oczywiście kolejną rzeczą, jaką się zajmiemy, to będzie otworzenie prezentu numer osiem, dokładnie koszyka numer osiem. I ten prezent znajdował się oczywiście w lesie, dokładnie tutaj, jak widzicie. Więc otwieramy i zobaczmy, co w nim mamy. W tym prezencie znajduje się dokładnie to, czyli pieniążki, około siedemset pięćdziesiąt.
Kolejną rzeczą, którą Wam pokażę, to jest otwarcie prezentu numer dziewięć. Prezent numer dziewięć znajduje się tutaj na plaży, więc otwieramy i patrzymy, co w nim mamy. Co tam będzie się znajdować? Jestem już ciekawa. Oczywiście, więc zobaczmy. A, taka maska, trochę powiem Arianowa. <laughs> No, dosyć podobna albo do króliczka, wiadomo jakiego. Nie będę nawiązywać do tego, zostawmy to. A zobaczcie, jak to prezentuje się na mojej postaci. Jest przepiękna. Nie ukrywam, że bardzo ładna. A teraz, co będziemy robić, to otwierać prezent numer dziesięć, więc zobaczcie, co w nim się znajduje. Prezent numer dziesięć znajduje się tutaj w centralnej plazie i otrzymamy w nim dokładnie siedemset fejmu. Kolejną rzeczą, jaką będziemy Wam pokazywać, znaczy będę ja, to jest sklep w centralnej plazie, dokładnie drugi rzut rzeczy, więc zobaczcie, co tam otrzymujemy. O kurka, robi się coraz ciekawiej. Sprawdź nowe niespodzianki w sklepie wielkanocnym i nie przestawaj świętować. Więc zobaczmy te właśnie nowości, co tutaj mamy. Dla takich cudów warto pędzić tu w podskokach. No i oczywiście kolejny rzut będzie piętnastego kwietnia, więc zobaczymy oczywiście jeszcze w tym odcinku ten rzut nowych rzeczy. A teraz zobaczymy dokładnie, jakie mamy tutaj nowości, bo widzę, że na przykład takie kapcie króliczki, które są urocze, czy też mamy jakieś oczka, włoski. No akurat niektóre rzeczy, które widzicie, to są właśnie te, które już częściowo wręczyłam w prezentach, dlatego chcę Wam je pokazać. Wszystkie rzeczy przeanalizowałam i postanowiłam, że jednak kupię wszystkie, bo akurat mi się wszystkie podobały. No jedne trochę mniej, trochę więcej, drugie, ale chciałam mieć wszystkie, żeby Wam od razu pokazać, jak one się prezentują. Więc w ten oto sposób są i prezentują się na mojej postaci. I nie ukrywam, że taką bluzkę miałam i oddałam ją, bo z myślą, że ona jest mi niepotrzebna, jest zbędna, no ale była oczywiście w moim pierwszym kolorze, czyli bordowym. Bo nie wiem, czy wiecie, na początku moim takim standardowym kolorem był bordo. Ale jednak nie. Jednak nie. Wzięłam różowy, biały i czarny. To są trzy kolory, z których najczęściej po prostu korzystam. No i jeśli chodzi o te maski, bo chciałam Wam jeszcze pokazać tą maskę, którą tutaj widzicie. Tak ona się prezentuje, ta z y, tego kalendarza, znaczy kalendarza, no z tych, wiadomo, oczywiście koszyków. No, więc tak to się prezentuje. Takie rzeczy tutaj mamy, czy tam spodnie, spodenki, krótkie, długie. No, nie ukrywam, że są ładne. Jeśli chodzi o tryb urody, no to tutaj mamy oczka, mamy też skórę, I mamy męskie oczka. No ja starałam się kupić te wszystkie. Oczywiście te męskie rzeczy będę również rozdawała, kochani. To nie tak, że cały czas rozdaję prezenty tylko kobietom. Jeżeli macie ochotę otrzymać ode mnie takie prezenty w wersji męskiej, to po prostu dajcie znać w komentarzach pod filmami, pod każdym nawet możecie dawać, że na przykład chcielibyście następnym razem otrzymać prezent w wersji męskiej. Więc tak te rzeczy się prezentują. Nie ukrywam, że są ładne, ale niektóre mogłyby być trochę lepiej wykonane. Jeśli chodzi o kolejną rzecz, którą będę chciała Wam pokazać, to będzie nowy motyw właśnie w MovieStarPlanet, a dokładnie Bunny Bot, co jest białe, puchate i wygląda jakby przybyło z przyszłości, to czekający w sklepie nowy motyw. Zającobot. Więc zobaczmy, co tam dokładnie jest. Mamy takie rzeczki, nie ukrywam, że jest to jeden z motywów, które niezbyt mi się podobają. Jakoś nie ma tutaj takich rzeczy, które aż bym z chęcią założyła. No, powiem tak. Na minus ten dla, dla mnie. Bo ja uważam, dla mnie na minus jest ten motyw. Jedynie co mi się podoba, to ta torebeczka królicza. No i może buty, no i te uszka na głowę, a resztę to takie mm-mm, może być, jest sobie, bo jest, jeśli chodzi o ubrania. No może jeszcze ten plecak o ten króliczy może być. A jeśli chodzi o urodę, no to mamy dwie pary włosów, no to akurat te włosy są spoko. Nie są aż takie złe. Kolejną rzeczą, którą chciałabym Wam pokazać, będzie otwarcie prezentu numer jedenaście, więc zobaczcie, gdzie on się znajduje i co tam dokładnie jest. Prezent jedenasty znajduje się w centralnej plazie, dokładnie tutaj, i zobaczcie, co tam możemy znaleźć. Mamy tutaj oto te spodnie, które prezentują się w sumie trochę jak od piżamy, ale na co dzień też mogą być. Więc zobaczcie, jak się prezentują na mojej postaci i mam w kilku wersjach kolorystycznych, na przykład w czarnej, różowej czy fioletowej. Tak one się prezentują i są całkiem ładne nawet. Jeśli chodzi o kolejną rzecz, którą chciałabym Wam pokazać, to będzie sklep z zwierzakami, bo się w końcu otworzył, więc zobaczcie, jakie zwierzaczki możemy sobie kupić. Czy kiedykolwiek marzyło Ci się przytulić krowę lub pogłaskać po głowie jajo? Teraz masz okazję pędzić do sklepu ze zwierzakami osła i poznaj nowych towarzyszy. Więc pędzimy kupić oczywiście te dwa zwierzaczki. Zaraz zobaczycie, ile kosztują. Nie ukrywam, że koszt ich jest dosyć spory jak na, na zwierzaki, no ale to jak zawsze przy każdym evencie, jeśli chcemy kupić takie zwierzaczki. No ale zakupiłam dwa, no ale oczywiście będziecie mogli też wygrać takie zwierzaczki, ale niestety czemu one są wszystkie V I P?
Nie mam pojęcia, ale mam nadzieję, że w przyszłości będzie możliwość wręczania takich zwierzaków też osobom bez V I P-a. A tak się te zwierzaczki prezentują. Mamy krówkę i mamy również takie jajco. Jeśli chodzi o kolejną rzecz, którą chciałabym Wam pokazać, to jest to, że znowu stworzyłam kolejny status. Tym razem, co widzom kojarzy się z Wielkanocą. I zobaczcie, co im się kojarzy. No i oczywiście też Wam powiem, co mi się kojarzy z Wielkanocą. Co mi się kojarzy z Wielkanocą? Lany poniedziałek, oczywiście święcenie koszyczka, robienie pisanek, ozdobienie domu oczywiście wszelkimi ozdobami wielkanocnymi, no i oczywiście baranki. No, bez baranków, bez króliczków i bez kurczaczków nie ma opcji. <laughs> Jeśli chodzi o to, co kojarzy Wam się, to na przykład barany, króliczki, ozdoby wielkanocne i baranki, lany poniedziałek, czyli tak samo jak ja, czy jajko, czy również malowanie jajek, czy wiosna. No o wiośnie też byśmy mogli nie zapomnieć, no bo w końcu wiosna, to wiadomo, jak jest wiosna, to jest i Wielkanoc, prawda? Czy serduszko? No wątpię, ale czasami się kojarzy. No i oczywiście króliczki, zajączki, baranki, szukanie jajek. Nie mam pojęcia, co jeszcze. No powiem tak, dużo jest tego. Trawka, roślinki, o proszę bardzo, jajko, zając i tak dalej. Koszyczek wielkanocny, później wspólne śniadanko z rodziną i malowanie jajek i baranki. Dokładnie, ja mam też takie same skojarzenia. No i jeśli chodzi o Wielkanoc, nie jest to święto aż tak mocno, wiecie, hypowane u mnie w rodzinie, ale jest też spoko, bo jest miło spędzić wspólnie z rodzinką czas przy tym stole i zjeść pyszne śniadanie. No u niektórych to na przykład obiad. No. Więc przejdźmy teraz do kolejnej rzeczy, którą chciałabym Wam pokazać, a będzie to prezent numer dwanaście i to będzie prezent najpierw zwykły, który znajduje się w lesie i zobaczcie, co dokładnie tam mamy. Mianowicie będzie to eliksir jajka, który możemy tak naprawdę zakupić też również w sklepie z eliksirami. Więc to taki trochę minus, taki powiedzmy zapchaj i tyle. Niech se będzie, bo nie mamy co wrzucić. Ale no, już Wam ten eliksir pokazywałam, więc tak on się prezentuje jeszcze raz. Jeśli chodzi o jajko dwunaste, ale tym razem V I P, to zobaczcie, gdzie się znajdowało i co w nim jest. Jajo znajduje się w centralnej plazie, dokładnie tutaj. I zobaczcie, co otrzymamy w tym prezencie. Mianowicie będzie to ta oto głowa królika, która mi się niezbyt podoba. Jest taka sobie. Te oczy takie przerażające, trochę taki przerażający ten królik. Nie uważacie też? Dajcie znać w komentarzu, no bo ja tak myślę, że jakbym takiego królika zobaczyła na mieście albo koło domu, to na pewno bym uciekła.
Ale tak możecie zobaczyć, jak się prezentują u mnie na postaci. No i faktycznie wygląda przerażająco. <laughs> Dobra, a teraz zobaczmy, co będzie w kolejnym prezencie, bo otworzymy sobie teraz prezent numer trzynaście i jest to zwykły prezent i zobaczcie, gdzie on jest. Ponownie znajduje się na centralnej plazie kolejny prezent i tu jest zwykły, tak jak wspominałam, i otrzymamy w nim siedemset pięćdziesiąt monet. A kolejny prezent, czyli też trzynasty, tym razem V I P, znajduje się na plaży i co tam będziemy mieć? Powiem Wam, że to będzie chyba jedna z najsłodszych rzeczy, które mogliście zobaczyć, znaczy no powiedzmy, którą mogliśmy otrzymać na MovieStarPlanet. Dokładnie, takiego króliczka. Czy on nie jest przesłodki? Jest przeuroczy. Już jedna osóbka dzisiaj chciała się ze mną wymienić na niego za coś, ale ja go nie wymienię, bo jest przesłodki i mam tylko jednego, a ja jestem takiego faktu, że zdania, przepraszam, że ja zazwyczaj po prostu wymieniam to, co mi się powtarza. Jeśli chodzi o kolejną rzecz, którą będziemy robić, to będzie otwarcie prezentu numer czternaście i jest to zwykły prezent, więc zobaczcie, gdzie się znajduje i co w nim jest. Kolejny prezent na plaży, więc otwieramy właśnie prezent numer czternaście i zobaczcie, co tam mamy, a dokładnie taką kokardkę. Faceci, z tego co pamiętam, dostają muszkę zamiast kokardki, ale jest dosyć ładna i nawet fajnie wygląda na postaci, zobaczcie. Jeśli chodzi o kolejną rzecz, którą zrobimy, to będzie otworzenie prezentu numer piętnaście, który znajduje się w lesie. No i zobaczcie, co otrzymamy w tym prezenciku. I co dokładnie otrzymujemy? tysiąc fame. Tak, otrzymujemy tysiąc fame. A teraz przejdźmy i zobaczmy kolejny rzut sklepu, który znajduje się w centralnej plazie, bo mamy to trzeci rzut, który jest już tym chyba ostatnim przed świętami. Więc zobaczcie, co otrzymujemy, jeśli chodzi o nowości. Sklep wielkanocny to teraz prawdziwe bajecznie miejsce. Sprawdź dodane tam nowe i odlotowe przedmioty. Oczywiście nowości i zobaczmy, co tam dokładnie jest. Mamy tutaj takie właśnie cudości. Mamy je do dwudziestego drugiego kwietnia, więc jeżeli macie okazję je kupić, to sobie zakupcie. Niektóre rzeczy tak naprawdę są prześliczne i z nich będę na pewno korzystać, na przykład takie włoski. No, nie powiedzcie mi, że one są złe. Oczywiście postanowiłam kupić sobie dwie wersje kolorystyczne, bo są prześliczne. Co może kiedyś rozdam tą drugą wersję kolorystyczną, zobaczymy. A jak na razie będę z nich korzystać. Też mamy takie inne rzeczy, typu taka sukienka, trochę nawiązania do tego swetra z y, tym
No z tym, no jak to się nazywa, krawatem. Mamy też oczka, mamy też strój takiej owieczki. Te oczka już wydaje mi się, że mam, tylko w innej wersji kolorystycznej, ale sobie je zakupię. Mamy też takie woski dla mężczyzn. Oczywiście, jak widzicie, kupuję czy to dla kobiet, czy dla mężczyzn, żeby móc potem Wam je rozdawać. Zazwyczaj dla mężczyzn kupuję po jednej szóstce, dla kobiet trochę więcej, no bo wiadomo, większość po prostu jest kobiet tutaj na MovieStarPlanet albo mężczyzn, którzy mają kobiece konta, więc dlatego mówię, znaczy kobiece konta, w sensie kobiece postacie, o, tak powiem, i z nich korzystają. Ale takie rzeczy tutaj mamy. Część Wam ich pokażę, bo postanowiłam, że je Wam pokażę, tylko wstępnie zapomniałam Wam pokazać te, które właśnie nie zakupiłam, tylko chyba dostałam z moich multikont, bo czasami sobie wysyłam prezenty z multikont, bo nie chcę wydawać tyle pieniędzy z głównego konta. Oczywiście, jeśli chodzi o moje multikonta, bo pewnie będzie pięćset pytań, czy dodam Was na tych multikontach? Nie dodaję. Czy udostępnię komuś jedno konto? Nie wiem, bo jedna osoba zapytała mnie. Jeszcze dokładnie nie wiem, bo muszę przejrzeć wszystko, ale to dopiero jak będę miała czas. Może jutro to zrobię, to jak teraz Wam to nagrywam, nie wiem, zobaczymy. Ale wstępnie na razie po prostu skończmy na ten temat, że na razie to jest wielki znak zapytania. Więc tak wyglądają rzeczy z urody, czy też z ubierania się, więc nie są złe, są całkiem spoko, można sobie z nich skorzystać, można stworzyć fajne outfity i są śliczne, więc tych rzeczy jest naprawdę, naprawdę sporo. A też już niedługo jakiś rar widziałam, więc kolejne rzeczy będziemy kupować w następnych odcinkach oczywiście. Znaczy nie mówię w tym, co teraz będzie, ale w przyszłości.
Coś, czego dawno u mnie na kanale nie było, czyli wymianki. Tak, wymieniam się z Koliberkiem na rzeczy, a dokładnie jakie, to już Wam mówię. Wymieniłam się z nią za dokładnie uszka Bun Bun, tego paka, które tutaj zaraz zobaczycie, jak będą się prezentowały. Bardzo dziękuję. A ja jej wręczyłam oto tego misia z tego pakietu misiowego. Więc tak to wygląda, więc ta osoba jest naprawdę uczciwa. Zostawiłam komentarz, ona również, więc pozdrawiam serdecznie i dziękuję za wymiankę. Wszelkie inne wymianki też będą kiedyś u mnie nagrywane na pewno na YouTubie.
A co teraz oczywiście pokażę Wam to, to, że trwa u mnie konkurs. Dlatego zobaczcie, jakie są zasady konkursu. Po pierwsze, musicie polubić status i napisać w nim wiosna. Potem polubić tego arta, którego widzicie i napisać pod nim, dlaczego chcecie go dostać, tego zwierzaka. No i trzecie to zasubskrybować mnie na moim kanale, którym widzicie ten film, gdzie nagrałam również odcinek z M S P pod tytułem Rozdałam ponad sto pozdrowień. I tam musicie zostawić swoją nazwę z M S P, w sensie musicie napisać. I wtedy zasady będą spełnione. Oczywiście możecie poszerzyć tą rzecz, mianowicie poprzez grafy czy pozdrowienia. Każdy graf i pozdrowienie zwiększają Waszą szansę na wygraną. Tylko napiszcie do mnie na prywatnym, że wysłaliście grafa, bo wiadomo, przy tyle ilości grafów czasami nie da się ogarnąć, kto za co wysłał. Jeżeli nie macie gdzie zostawić pod YouTube'em tego komentarza, napiszcie do mnie na Instagramie Simolandas, link oczywiście w opisie, lub na maila, który też jest w opisie. Wystarczy tam wejść, oczywiście w opisie filmu, którego właśnie widzicie teraz, i tam napisać mi, albo możecie wejść też na Discorda, link macie też w opisie, żeby tam wysłać screena. Tam wysyłamy, kochani, screeny tego, że mnie subskrybujecie. No i jeśli chodzi o te, to chyba tyle uwag. A nie, uwaga, każdy graf lub pozdrowienia to tak zwany punkcik i czas do dwudziestego drugiego kwietnia macie na wszystko. Więc jeśli chodzi o ten odcinek, to tyle. Ja będę się z Wami żegnała. Mi się bardzo podobał i cieszę się, że mogłam z Wami tutaj być. Więc pamiętajcie, żeby łapkować, subskrybować mój kanał, zostawiać dzwoneczek, żeby nic nie pominąć i wpadać na moje social media. Linki macie oczywiście w opisie. Wpadajcie na wszelkie moje Instagramy, Discordy i tym podobne. A my widzimy się w kolejnych odcinkach. Oczywiście i buziaki. No i cześć!